Ten pojazd posiada największą siłę ognia w World of Tanks. Zdaje średnio ponad 4000 uszkodzeń na minutę, a jednak statystycznie jest najsłabszym niszczycielem czołgów 10 poziomu. Dziś sprawdzimy dlaczego. Moi drodzy, witam was serdecznie i tym razem czeka nas materiał o Badgerze, brytyjskiej niszczarce 10 poziomu, która miała mieć bardzo dobre działo. No i ma, ale tylko na papierze. Miała mieć genialny, nieprzebijany pancerz. Też nie wyszło. Dlaczego tak się dzieje? O co w tym chodzi? To pokażą dzisiejsze bitewki i statystyki, które po prostu musicie ujrzeć. Zacznijmy, moi drodzy, od tych uszkodzeń na minutę, od tej siły ognia, bo tutaj widać to czarno na białym, że Badger powinien robić najwięcej. Dokładnie mamy według statystyk 3388 uszkodzeń bazowo, bez bonusów, no ale jeżeli założymy dosyłacz, wentylację, rację, dyrektywę, to ta wartość przekracza ponad 4000. Ja i bez tych fioletowych rzeczy, bez tych racji mam 4105, także ogień z lufy jest pełną parą. Drugie miejsce w tym zestawieniu zajmuje Tortoise i to raczej kojarzycie, że on też strzela jak karabin maszynowy. STRV i Su-130 to tak tylko dla waszej informacji. No i co z tymi uszkodzeniami w bitwie wśród innych tedeków, na tle innych niszczarek? Tutaj Badger zdecydowanie zajmuje ostatnie miejsce. Delikatnie nad nim jest Godzilla, Foch B, lodówka jak pancer. No i zobaczcie, jaka jest przepaść między na przykład takim Badgerem a obiektem 263 kiedyś, albo obiektem 268 wersja czwarta. No widać gigantyczną różnicę. Tutaj 50 punktów to jest spora różnica. Także widać, że no Badger wypada blado. No i teraz postaram się wytłumaczyć dlaczego, ale no w bitwie będzie ciekawiej. Więc moi drodzy, argumenty są następujące. Pierwsza sprawa jest taka, że można powiedzieć, to jest wolne. No ale to jest słaby argument. Bo gdyby oceniać Badgera jako wolnego, to jaka jest E3, która ma jeszcze mniejszą moc na tonę i jeszcze mniejszą prędkość maksymalna, to ona powinna być w takim razie najgorsza. Więc tu nie chodzi o mobilność. To, moi drodzy, chodzi o działo i sylwetkę. Kiedy popatrzymy sobie na działo Badgera, to bardzo szybko okaże się, że on ma uszkodzenia minutę, ale ma słabe uszkodzenia na strzał, wynoszące tylko 480. I to one są problemem.
Kiedy grasz TD-kiem, często jest tak, że masz przed byciem objechanym jedną, dwie, trzy okazje. Badgerem oddajesz 3 strzały, robisz tam średnio powiedzmy 1500. E3 zrobiłaby 2250, dlatego że zadaje średnio znacznie więcej. Inne TD-ki też zwykle zadają więcej uszkodzeń na strzał. I no po prostu kiedy dochodzi do wymiany, Badger strzeli raz 500. W niego strzelał za na przykład 800 albo za 1000 taką lodówką czy jak pancerem. Chodzi o to, że Badger no nie nadaje się na takie typowe wymiany strzał za strzał. No i ta wartość uszkodzeń kuleje. Drugi problem, bardzo ważny, to jest penetracja. Kiedy popatrzymy sobie na te deki 10 tieru, to często okazuje się, że pojazd ma prawie 300 penetracji, ponad 300 penetracji. Tutaj mamy 272 mm. To jest po prostu mało. Jedna z najniższych wartości. No więc pewnie ktoś powie, to pewnie Gold nadrabia. Niekoniecznie. Na złocie macie mniej penetracji niż niektóre czołgi średnie 10 poziomu. Średnie, ja powtarzam. 320 to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. I kiedy już sobie to weźmiemy wszystko pod uwagę, to okazuje się, że nie imponujemy dwoma rzeczami ważnymi. Uszkodzeniami na strzał i czym? No właśnie penetracją. A to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo należy na to patrzeć nieco bardziej też pod kątem sylwetki. Kiedy macie pojazd wysoki, wasza niewielka penetracja może i tak nie być takim problemem, bo możecie strzelać z góry. Jak macie takiego na przykład Mausa, to on ma mało penetracji, ale dużo przebija, bo jest wysoki i ma fajny kąt. Ten pojazd jest niski i ma bardzo słabe kąty, więc no niestety w praktyce oznacza to, że często, moi drodzy, nie możecie robić tego, co powinniście, uszkodzeń z przebiciem. To się tyczy szczególnie bitew przeciwko dziesiątkom, gdzie spotkacie przykładowo Erri albo inne OP czołgi. Wtedy tej penetracji będziecie potrzebować po prostu najbardziej. O, proszę bardzo, nie weszło we Emila. Czemu tak? To było dziwne. Myślałem, że to wejdzie, powiem szczerze. Troszkę mnie to rozczarowało. O, dostał w garnek. Dostał w garnek. Kolejny ważny element to jest mobilność. Bardzo warto powiedzieć o tym, że oczywiście Badger jeździ troszkę lepiej niż E3, ale w porównaniu do E3 Badger ma troszkę gorszy obrót, więc kiedy już trzeba się przemieszczać, bo nas objeżdżają, to może się okazać, że właśnie braknie wam, moi drodzy, braknie wam tego obrotu. No i kolejny ważny aspekt to jest fakt, że Badger jest niski i często kiedy próbujecie ukryć swoją dolną płytę, podłogę w pojeździe, to co się dzieje, to nie możecie strzelać zza nasypu na przykład, więc ta niska sylwetka jest i zaletą, i trochę też taką wadą. A we trójce bardzo często idealnie chowacie za nasypem kadłub i robicie niesamowitą robotę, więc No tutaj jest kilka takich aspektów, które sprawiają, że gracze Badgerem no grają jednak no gorzej, no. Co by nie mówić, gorzej. Tutaj akurat mamy taką sytuację, że dostaję z lewej i z prawej strony Leopard i Udes. Troszeczkę taki ogień krzyżowy. Ale dostał Udes. Przebił mnie niestety. Dostaję w bok od T57 Heavy, dlatego się przykleimy tutaj. Leopard zdjęty. Udes z prawej strony, będziemy chciał objechać chyba. Zdjął mi gąskę. Skubaniutki, ale mam zestaw naprawczy, więc szybko ją naprawię. Szybciej niż on przoduje. Będzie chciał mnie objechać, objechał mnie. O, ho, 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 skubany. Raczej mnie skończy. Chyba że mnie polosuje. Silnik i gąska. O, żeż ty w mordę jeża. No to już kaplica. I koniec. Odbiliśmy 4200 uszkodzeń. To fakt, bo pojechaliśmy w takie miejsce, gdzie można odbijać. To jest dobre miejsce, bo można za tych górek no, fajnie wykombinować sobie pozycję. Ale delikatnie zabrakło tych uszkodzeń, przez co właśnie ten UDES przetrwał. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tej bitwy, ponieważ ona idealnie pokazywała te wszystkie słabości, które tłumaczyłem, czyli troszkę zabrakło prędkości obrotu, troszkę zabrakło uszkodzeń na strzał, no i właśnie taką E3 wydaje mi się, że w tamtym miejscu no zrobiłbym na tyle dużo, żeby dobijać te czołgi, kiedy była taka potrzeba. No ale najważniejsze, że chłopaki dali radę i wygrali. 2000 uszkodzeń. I to była bitwa przeciwko dziewiątkom. A co by było, gdyby rzucił na same dychy? No nie wiem. Tutaj dostajemy teraz ósemki, więc to będzie akurat bardzo, bardzo korzystna potyczka. No i też mapa idealnie pode mnie. W ogóle mapy są dobre, no. Jakby rzuciło nam, kurde, prochorówkę czy coś, to bym płakał. Tutaj to znów można wykazać się wiedzą, bo no nie będę kłamał, no jak wam rzuci kiepsko otwartą mapę, no to gdzie wykorzystacie na przykład pancerz, kiedy arta do was wali z powietrza, z satelity, kołowce was podświetlają i objeżdżają. Tutaj można przynajmniej tam z nasypu coś wymyślić. Także jest ze mną szczęście. Najwyraźniej konto WOT Contributor to lepsze losowanie, lepsze mapki. No więc, co moi drodzy, ja planuję osiągnąć? Przede wszystkim odpada lewa strona, to od razu. Dlaczego? Kołowiec, 3 arty. Dziękuję. Na prawo czy pojadę? Nie do końca jestem zdania, że na prawej będzie taka robota, żeby jechać tutaj. Zobaczcie. Nie wydaje mi się, żeby tam było na tyle ciekawie, ale będę liczył, że może jednak rywale głupio się odsłonią i postawię ich na gęsi. Dwa czołgi już są wykryte. Dokładnie IS-7 i IS-3-2 z ciężkich. Obiekt 430 podjeżdża tutaj. Zająłem taką pozycję, aby, mówię, mieć bicie, gdyby się wychylali.
E75 może coś zaraz wykryje. Tutaj się będzie liczyła skuteczność, celność. Na ślepo poszło. I są czołgi. Widać mnie. Czyli powiem wam wprost, trochę zrąbałem. Troszkę zrąbałem, że strzeliłem. Myślałem, że nikogo tu nie ma i sobie, a strzelę w krzaczek. No, jak widać, trzeba było się ustawić za krzakiem, bo tutaj, no, żem popełnił błąd. Wieża te dziesiątki jest stokowa. Można ją spokojnie spenetrować. To nie jest problem. Szkoda, że on zasłania tą wieżą trochę. Jakby się przestawił, byłoby spoko. Ustawiliśmy się za krzakiem, tak aby nas nie widzieli. Ale i tak spaliłem troszeczkę tą pozycję. Kalafiorki, nie mam pojęcia w sumie czemu. Takie celne działo i kalafiorki? No jakieś żarty chyba. Ding! Marbresier. O, tego to można w garnek nawet próbować. Albo tutaj. Tu nawet troszkę większe szansa, że trafię. Dostał. <laughs> T62A. Kurde, zasłania tą wieżą swoją. Co za chamy. Nie trafiłem w Marbresiera, no. Co jest z tym działem? Takie celne działo. I takie pomyłki? No, lepiej, dostał. Jeszcze tego trafimy. Dostał pięknie, 430. Walę teraz z Golda, bo jednak to są wieżyczki czołgów. Nie chcę... Ej! Zobaczcie, jakie to są kalafiory! To działo jest mega celne! A takie kalafiory to, że aż się łapie za głowę. O, skorpion. Ale kalafiory, noż. Wstyd! Po prostu wstyd, moi drodzy. Jak to nie weszło, to już przykro mi trochę. Tu siedzi skorpion. Na mojej lewej są czołgi. Puściłem na ślepo bułę w skorpiona. O, przepchnął mnie troszkę kolega. O, słabo widzę. O, skorpion zniszczony! <laughs> Pięknie! Ale się musiał wkurzyć tam. Ale się muszą tam wkurzać na ślepo zdjęty Skorpion G. Zaraz się okaże, że po bitwie zrobiłem więcej na ślepo niż normalnie, kurde. No ale też nie ma co przesadzać tak z tymi strzałami na ślepo, bez sensu. Nie przebiję mu tej wieży, coś czuję. Kurde no. Nie mogę mu tej wieży przebić. Cholera jasna. Noż kurde, no nic nie wchodzi. Podjechałem nawet trochę bliżej, żeby mieć lepsze bicie. Co za okropne działo. STRV bym go 30 razy zdjął pewnie. Nie przebito pancerza, no. Kurna, no nie wierzę w to. Co za dziadostwo.
No to jest niemożliwe, no to działo nie jest takie chyba, no. Jak nim grałem zawsze, to tak... Aż takich kalafiorków nie było, oszukany. Oszukany model, kiepski model, słuchajcie. Dobra, trzeba będzie bronić bazy, bo rywale tutaj kombinują coś. No, dobrze, że ten pojazd nie jest tak wolny jak to, kto może go więcej widzów zobaczy. <laughs> Bo to pisaliście, że troszkę za wolny. Się kiepsko oglądało, no. A ten już jest troszkę szybszy, no. Ten jest przynajmniej troszkę, troszkę, troszkę szybszy. Pięknie pokazał pupę, dostał. Ale też to nie ma co kłamać w ogóle. No to byłoby to kłamstwo mówić, że to nie jest prosta bitwa, to były ósemki. Niech mi taką bitwę rzuci na dychy, to byśmy troszeczkę inaczej porozmawiali. Jakby chieftainy wyjeżdżały. Nie ma co się oszukiwać, no. Losowanie było mega dobre. Co z tym grillem 15? No halo. Zadawałem już hajki, bo ten pojazd ma potężne hajki z penetracją 130. Jak robi misję, to przecież nie można hejtować. Dostał z hajkę za 200. Kiepski strzał z mojej strony. I teraz za 540 lepszy strzał z mojej strony. <sighs> 3200 uszkodzeń, 4 fragi. I teraz patrzymy, ile uszkodzeń zrobiłem na ślepo jeszcze. 4400 uszkodzeń. 1000 na ślepo. 1150 na ślepo. 3 razy go trafiłem. 3 razy. Piękna sprawa, duży kaliber. Piękna, piękna sprawa, no. Na pewno bardzo się musiał wkurzyć tym Skorpionem, że tak go wykończyłem, ale to, no to szczęście. Także to była taka lepsza strona medalu. Mapa miejska i lepsze losowanko. Ja osobiście powiem wam tak, że tak już na koniec. Mi Badger pomógł zrobić wiele misji. Na odbijanie szczególnie, prawda? Są takie mapy, gdzie Badger według mnie lepiej odbija niż T110 3. No ale gdybym miał wybierać, którym chcę grać randoma, czy tym, czy tym, to bez dwóch zdań ten będzie miał pierwszeństwo. Ciekawy jestem, czy podobnie jest u was. Jak oceniacie te dwa pojazdy, który według was jest lepszy na randomki? No dla mnie E-trójka. Także takim akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Piąteczka. Cześć!